Dobra, dosyć tego dobrego i lecim. Na Szczecin. Na początku się trochę ścina. To też mi się nie podoba, bardzo mi się nie podoba. A, dobra, działa. Dobra, ja bym wzięła może szkołę gotowania na początek. Dowiedz się wszystkiego, co dotyczy kupowania, okej. Okej. Kiedy masz pojemnik w ręce, możesz nieść wiele produktów naraz. Możesz zaoszczędzić sporo czasu. Kup 3 pomidory, okej. What the hell? Jedyne osoby, od których kupuję słupki... Ups. Kup butelkę oleju z awokado. No dobra. Aha, kup. Tylko jeden produkt na... <laughs> No to jak tylko jeden produkt naraz, to będzie... Coś czuję, że tutaj będzie dobrze, nie? <laughs> O nie. Okej, mam się skupić. Dobra, nie patrzę na was. Jak kroić produkty? Łatwo się tego nauczyć, ale już trudniej zostać mistrzem. Poświęć trochę wolnego czasu, aby poćwiczyć. Ej, boję się. Czy tu mogę sobie pociąć palce? Najpierw weź pomidora, dobra. Teraz weź nóż i użyj go na pomidorze lub test do krojenia, okej? Okej. <laughs> Na 4 on mówił, tak? A kurde. No. A, D, O. Okej. O. O. Dobra, jest okej. Cześć Asia, cześć, dzień dobry. Ale mi to świetnie poszło. Stek z frytkami, uwaga. Na zamówienie nie czeka żaden gość, więc... O, dobra, spoko, to nikt nie czeka. Użyj kurka, żeby włączyć płytę grzewczą. Dobra, dobra. Połóż, ale halo, to jest szpatułka. Czy szpatułki nie trzeba najpierw odstawić, Gordon? To ja już lepiej wiem niż ty. Połóż stek, dobra, to bierzemy stek. Wyceluj stek, aby zobaczyć jego stan zielony. Pasek przedstawia gotowość produktu. Ikona patelni informuje, że produkt został Spójrz do góry, szpatułka, weź ją. O nie! Ej, czy ja już zlamiłam? Ale nic nie wisi. To wisi na ścianie, nie mogę tego wziąć. Chodzi mu o to. Ja to odstawiłam niepotrzebnie. Dwie gałązki, tak? Raz i dwa. O. No nie wygląda za dobrze. I czemu one mi się ruszają? Halo?
Telling me she love me, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a
Lepiej zatrudnij kogoś, kto to szybko naprawi. Wybierz firmę, używając... Później użyj, aby rozpocząć naprawę. Scrolluję, o co chodzi. Ten telefon w ogóle nie działa. Jest czarny ekran. No wybierz firmę, używając kółka od myszy i scrolluję i kurczę... Nic mi się nie dzieje. Uuu. Opętany telefon! No i czemu nie działa? Może faktycznie jakoś zasięgu szuka. Pierdzielę to. Czy ja coś robię nie tak? No, najpierw trzeba... No właśnie ja nie wiem, kurczę. Najpierw trzeba zadzwonić, żeby telefon naprawili. Wczytaj grę. Quick save? No dobra. Nie wiem, czy to jest to. Mamy do naprawienia jeszcze piekarnik i frytkownicę. Okej, o matku boska. Oszukali nas, ale masakra! Może nie będę musiała puszczać muzyki. O Boże, to jest ta smutna melodia. Coś żywszego, o. O, to mi się podoba. Wejdź do sklepu. Lecim. Teraz odłóż gdzieś tę sól. Gdzie bym chciała odłożyć tę sól? Może tutaj? O. Fajna melodyjka jest. Pieprz cayenne sproszkowany. Bierem. Fajnie by też było, gdyby można było grać w to online ze znajomymi. Boję się. Bo jak już zacznę, to będę miała tylko 7 minut, nie? Spitale to, spitale to. Okej, no to trzeba wziąć pstrąga. Można nim rzucać. Kilka razy, wiecie, nim obrzucić po podłodze i wtedy jest po prostu idealny. A! Wait! Okej. <laughs> Jezus Maria. Ej, czemu to leci? A jak to zapauzować?
5 minutes later.
Ej, kurde, bo mi rachunki zaraz przyjdą. Ech. O, dobra. Idzie mi świetnie póki co, nie? Nic nie zbiłam jeszcze. Teraz tak, który to jest kurek? Zaznaczony obszar? Dobra. Ej, to miał być garnek! To to, to to. Gdzie jest nasza szpatułka? Przyda nam się. Jak to było? O nie. To nic, to nic. <laughs> To będzie nasz sekret, nie mówcie nikomu, nie? <laughs> O Jezu. O nie. To jest przysmak szefa, to jest nasza, tak, to jest nasza specjalność. Boże, ktoś robi pranie pode mną. O. To chciałam zrobić, no. Prosto z garnka oszalałeś chyba. Kurde, gdzie jest ten drugi ziemniak? Bo zapomniałam zaznaczyć. Ale to jest to? Beznadziejne danie. Tyle czasu jeszcze czekają. Współczuję tym klientom. Rosół skóry. Dobra. Bierzemy nasz... O Jezu, to się w ogóle gotowało cały czas. Nie. Why? O, o. <laughs> O nie. O Jezu, rozlałam zupę. Boże, zupę, wodę. Jak to wylać tam? Okej. Głęboki talerz podstawowy, okej. Weź pstrąg, to bierzemy pstrąga. Co już ma? A jak to zrobiłeś? Spoko, to już kupiliśmy wcześniej. No to jest 6 gram. Czy ja czegoś nie zrobiłam? A, bo tu musi być więcej tych cytryn, tak? Dobra, to bierzemy te cytryny. Wyłącz ten piekarnik. O Jezu, jeszcze trzeba chrzanem przyprawić. No i co? Czemu mi to kurczę nie łapie? Co, czyżby ten łosoś nie był gotowy? W sensie... To miał być pstrąg! <laughs> A ja wzięłam łososia! Oh no! <laughs> Oh no! <laughs> Niech się nie połapie. Dobra, dawaj.
Nie ma czasu. <laughs> Dobra, leć. Ej, no co no? -6, no. <laughs> Tak, zatrudnijcie mnie jako kucharkę, zarobicie na mnie miliony. <laughs> Uwagi gości, nie zapłacili. No co za... To co, no na darmo wszystko poszło. Cała moja ciężka praca. Ach, jeszcze ten miałam. Co miałam? Czym go przyprawić? Chrzanem suszonym. Idzie nam coraz lepiej. Ile to było? 5 gram. Dobra. Dobra, nie
Oh shit. Here we go again.
i ta... <laughs> Co ja mam teraz zrobić? O nie! Ej. No dobra. <laughs> O Boże. O nie. Okej. Okej. Gdzie jest ta cytrynka? Boże, złap ją. O nie. <laughs> Nic się nie stało. O Boże, dobra. 6 gram pietruszki. O ty! Mam mopa. Kto się tam skapnie? Mój tajny dodatkowy składnik to brud z ziemi. Dobra, jest gotowe. Nieważne jak, ale ważne, że wyszło.